Biorę już młot i ruszam na robotę.
Coś tu znalazłem, jakieś trójkąty. O! Tak to wygląda. Na boki się daje, żeby woda tam nie zaciekała. Według moich obliczeń te dwa to skupione, ja przeciąłem na pół, żeby do samochodu mi weszło. Te miałem gdzieś skitrane. Według moich obliczeń pół metra mi zabraknie, ale zobaczymy. Najwyżej dotnę tam piłą tarczową wzdłuż. Wszystko się da. No, także wchodzę na dach i kręcę. Dobra, idę sobie zamontować te trójkąty. Najpierw dam z dołu. Z dołu dam te dłuższe. Czy te krótsze, ale nie te, nie, nie te najdłuższe. A do środka dam kawałki po prostu. Żeby te trzymały się. Ale dam trochę od dołu, niżej. Znaczy nie, nie do samego dołu. Tam ze dwa centymetry. Półtora centymetra dam wyżej trochę. Nie było od samego dołu, to trochę tak głupio. Dobra. Kręcił tymi wkrętami małymi. Mam nadzieję, że mi kurwy nie wyjdą na zewnątrz. W miarę to w pionie. W pionie, później będzie deska do tego przybita, ona też musi być w pionie. Dobra, już wyszedł. Dobra, tyle starczy. A jak wyszedł, to muszę wyżej kręcić. Okej. Okay. To wykręcę. No tak co, sto czterdzieści centymetrów starczy. Później dokręcę chyba jeszcze, żeby te deski trochę wzmocnić. Będzie lepiej trzymać wszystko. Bo widzę, że one takie o, luźne są. Jak gacie w kroku.
Dobra. Z drugiej strony może pójdę. Lekko wyszedł. Kurwa, trochę za bardzo do środka poszło. No. Kurwa, na zewnątrz całe. Dobra. Teraz będzie dobrze. Pierdolony wyszedł.
Panie, idź pan w chuj.
Tak mocno. Jeszcze jeden. Dobra. Tego wykręcę, bo to kurwa za bardzo. Dobra. Kurwa, minimalnie są za długie. Ale nie mam krótszych chyba. Ważne, że trzyma. Dobra, tak będę kręcił do samej góry. Tu cały. Kurde, wyda. A z drugiej strony? Dobra. Czyli mam trójkątów. Nie muszę docinać. Coś się pomyliłem w obliczeniach.
cztery pięćdziesiąt, trzy. Faktycznie wyda. Dobra. To dobrze. Chcę to przykręcę i będzie git. No i dobra, przyszedł czas na papę. Też będę dawał ją na zszywki. Mógłbym dać na papniaki, ale dużo roboty. Kamery nie wrzucę tu, bo za bardzo wieje dzisiaj i mi wywali ją na dół. Trudno, nie, nie będzie. Będzie tylko z czołowej obraz. Z jednej strony dobrze, że jest dosyć płaski dach. Tam siedem, około siedem osiem stopni ma ten dach. Łatwo się chodzi. Trochę wysunę sobie. Tutaj mniej więcej równo z tą deską, z tym trójkątem. Właśnie po to to jest. Ta woda tu zleciała, zlecywała, a nie tam. I jak będzie ta deska, to by wygniło wszystko, cały dach. A tak tam nie leci woda i jest bajka. Tak centymetr około sobie wysunę. Niżej. Muszę dobrze naprężyć ją później. Dobra, trzeba to przyciąć. To będzie najgorsze w tym całym zestawieniu. A może się uda to zrobić jakoś w miarę, w miarę dobrze. Zobaczymy. Tu jakoś, o, zawinąć. Równo z tym trójkątem i uciąć. Zajebiście, kurwa.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Się spierdoliło. Jebany wiatr w dupę pierdolony.
Kurwa, ten nóż jakiś chujowaty.
Szlag mnie zaraz trafi.
O, tym idzie lepiej. Dobra. No nic, muszę kurwa wziąć to do góry gówno jebane, pierdolone.
Co za przypadek.
A kto powiedział, że to był przypadek?
W dupę zajebane. I kurwa napierdalać. Wiedziałem kurwa, najgorszy jest wiatr.
A, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Ale będę napierdalał. Kurwa, przesunęło całe. Gówno jebane. Człowiek na wkurwia tylko.
Przeklina, bo mnie wkurwia, chłop może w szoku jest.
Przez jebany wiatr. Całe kurwa niżej. No ja pierdolę, na chuj to wieje.
Musiałem wziąć podwójną dawkę leku na nadciśnienie, bo inaczej chyba bym dostał zawału na miejscu.
Nie kurwa deszcz. Nie kurwa słońce, to kurwa wiatr. Chuj wie o co chodzi.
To szok.
Tego, że ja kurwa sobie ustawię i zaraz wywieje.
Trzeba się wyluzować.
Półtora? Może być półtora. Chuj. Tak wywieje i tak. Dobra, złapię tu od razu. Teraz to naprężę. Kurwa, zesra mnie naprężę.
Ja pierdolę. Kurwa, kurwa jebany gówno pierdolony. Ale mi w kurwie chuj strzeli. Teraz. Napierdalać. No i chuj, będą fałdy. Trudno. Nie wiem, czy to jest kurwa dobrze. Może być. Oczywiście ona jest klejona. Tu z dołu klej będzie trzymał i tam z dołu też jest klej. Muszę będę musiał odkleić. Też przy, przyłapać. Chyba łaty puszczę dzisiaj. Jeszcze. Kurwa nie zwiało tego. Jest taka pogoda, że ja pierdolę, niech ją chuj strzeli.
Dlaczego tak niekulturalnie?
Dobra, się to zbiję. Będę rozwijał kolejne paski i chuj. Mam nadzieję, że kurwa wiatr mnie nie powstrzyma. Przyjść z dołu, podkleić tam zaraz. I pomłotek mi spierdolił. No na szczęście to w miarę równo poszło. Pierdolony kurwa wiatr. Zaraz to kurwa sobie odczepię i podkleję, bo kurwa jak zawieje z tej strony, to też będzie chujostwo. Co jest kurwa? Fałda się zrobiła jebana? Dobra. Jebany kurwa. Pierdolony, nie ma kiedy wiać, chuj.
On nie trzyma. Nie trzyma, ale trzeba kurwa nabijać łaty zaraz. O, trzy miesiące mam na zrobienie dachu. Położenie blachy. Inaczej kurwa papę tą membranę chuj strzeli. Dobra. Kleję do końca, do, dorobię papy i będzie po robocie. Szybka akcja. Dobra, dwa paski sobie przykleiłem, przyszyłem, przytakerowałem. Nie wiem, jak to tam się nazywa. Zajebiście gęsto. Ale kurwa, że ten wiatr zaczął wiać, to mówię pierdolę, będę, krę-, będę ostro dawał. A, i boki też robiłem. Widać. Też gęsto, tu też dam, ale najpierw muszę taśmę odkleić i, przy-, i skleić papę. Właśnie teraz to zrobię. Dwie naraz klejać. I zaraz przyklejać chyba. Będzie się trzymać gorzej z dołem. Póki nie ma łat. Nie wiem, czy będę dawał dzisiaj te łaty, czy nie. Zobaczę jak z czasem. Dobra. Dobra, przyszyję sobie tutaj ten róg. Czy kant. Dobra. Jeszcze młotkiem dobiję. To ładnie doszło. Dobra. Jadę z kolejnym. Jeszcze dwa paski zostały. Tylko nadzieję, że ten statyw mi kurde nie poleci. Może ten dach idzie w miarę równo. To jak się desek trzymam, to widzę, czy on idzie równo, to papa, czy nie. Widzę, że całość musi iść w ogóle wyżej. To dużo wyżej.
O, mniej więcej tak równo. Taśma w taśmę. A mniej więcej. Dobra, równo poszło. Zaraz będę przybijał, bo to nie ma co, bo zawieje kurwa i... O właśnie, o tym mówię. Będzie kurwa po papie. Pierdolony kurwa, nie ma kiedy wiać. Chuj. Dobra, szyję sobie wszystko. I wtedy... Wtedy obetnę tam. Mówię, ogólnie to rzadziej tutaj się bije, ale ja tam pierdolę.
I bardzo dobrze.
Mi kurwa trampoliny wywiało dwa razy. W dachu lepiej, żeby nie zerwało. Dobra. Będę to bił dalej.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GonSior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GonSior zrobi remont, to padną wszystkie liście.